Grand Theft Auto The Trilogy Definitive Edition zaledwie parę dni temu trafiło na cyfrowe półki. Pojawiło się sporo gameplayów, w których nie brakowało bugów, lecz generalnie nasze wrażenia są raczej skierowane bardziej w tę pozytywną stronę, jeżeli chodzi o świat gry. Oczywiście w pełni rozumiemy także osoby, którym nowe wersje G T A wcale się nie podobają, bowiem ku temu pojawiają się także bardzo sensowne argumenty. Tak czy siak, rozgrywka z edycji ostatecznej to nie jest koniec wrażeń dla naszej społeczności. Mianowicie od wczoraj gracze odkryli, że na wersjach pecetowych trylogii studio Grove Street Games nie pozbyło się ze skryptów gier pozostałości z wersji beta wszystkich pierwowzorów. Sprawa jest o tyle poważna, że jako gracze otrzymaliśmy kolejny i najpewniej największy przeciek odnośnie tego, w jakim wydaniu początkowo studio Rockstar North chciało nam zaserwować G T A trzy, Vice City i San Andreas niemalże dobre dwie dekady temu. Z uwagi na to gry zniknęły ze sprzedaży, jeżeli chodzi rzecz jasna o wersje pecetowe, oraz co więcej gracze, którzy już zapłacili za grę i ją pobrali, nie mogą w nią na ten moment zagrać. Ponadto, jakby tego wszystkiego jeszcze było mało, otrzymujemy rzekome doniesienia o remasterze G T A cztery oraz komentarz w sprawie G T A sześć. Dzieje się po prostu piekielnie, piekielnie dużo. No i właśnie w związku z tym dokładnie przedstawienia tego wszystkiego podejmiemy się w dzisiejszym odcinku, bowiem zdecydowanie jest o czym mówić. Zatem przechodzimy do meritum. Na początek przyjrzymy się jednemu z artykułów w internecie, gdzie możemy się dowiedzieć o tych przykrych, a zarazem dla niektórych radosnych wiadomościach. Mowa tu o sytuacji, gdzie Grove Street Games nie zabezpieczyło plików, które zostały im przekazane przez Rockstar North. Mamy tu na myśli chociażby wszelkie kody źródłowe, poprawki i wiele, wiele innych rzeczy. Niekompetencja studia znanego kiedyś jako War Drum Studios doprowadziła do tego, że poczynania Rockstar North w pierwszych latach dwa tysiące pierwszego wieku zostały podane graczom de facto na tacy. Rzekomo usunięte kawałki muzyczne z trylogii zostały tylko wyłączone w skryptach gier. Widać tutaj kompletne lenistwo ze strony War Drum Studios i powtórzenie błędu Rockstara z dwa tysiące czwartego roku. Bowiem, moi kochani, czy takie zdarzenie w historii G T A miało już miejsce w przeszłości? Zdecydowanie tak. Wystarczy spojrzeć na to, jakie okoliczności pojawiły się w pierwszych tygodniach po wydaniu G T A San Andreas w dwa tysiące czwartym roku. Chodzi bowiem o słynną aferę Hot Coffee, gdzie gracze odkopali w kodzie źródłowym minigierkę, która miała nam symulować stosunek płciowy głównego bohatera z jego dziewczynami. Cała sprawa była na tyle głośna, że Rockstar Games musiało wycofać San Andreas z półek i zająć się patchowaniem wersji. Zamiast pozbyć się elementu, który mógł być dla nich gwoździem do trumny, to ambitny Rockstar North postanowił tylko wyłączyć ten aspekt, umożliwiając jednocześnie osobom znającym się na temacie przywrócenie wszystkiego z powrotem. W konsekwencji tego wszystkiego pojawiły się długie rozprawy sądowe związane ze słynnym Jackiem Thompsonem, które ostatecznie trwały naprawdę długo. Mało tego, sam Rockstar stracił ogromne pieniądze na tym wydarzeniu.
Jeżeli chcecie dowiedzieć się coś więcej na temat tej afery, to odsyłamy Was do naszego materiału o różnych aferach związanych zarówno z Rockstarem, jak i z samym G T A. Film znajdziecie w opisie. Dodatkowo polecamy Wam serdecznie zerknąć na film The Game Changers z dwa tysiące piętnastego roku. Ten film dokumentalny naszym zdaniem świetnie przedstawia sytuację Rockstara w okresie tworzenia San Andreas oraz wchodzenia powoli w erę tworzenia autorskiego silnika Rage. Idąc dalej, musimy koniecznie sobie powiedzieć o samym Rockstarze. I tak zostanie tutaj trochę wylane na nich wiadro pomyj. Nie będziemy w tej sprawie nawiązywać do wrażeń z samej trylogii, bo to indywidualna opinia każdego z nas. Natomiast Rockstar musi zostać nieco ochrzaniony, ponieważ lekkomyślnie podszedł do całej sprawy odświeżenia trylogii. Twórcy powierzyli swoje pełne, w sensie wzbogacone o wszelkie zmiany na przestrzeni produkcji tych gier skrypty, przez co ryzykowali naprawdę wiele, co zresztą się ziściło. No bo tak, patrząc na chłopski rozum, to studio Rockstar North, odpowiedzialne przecież za tak wiele wspaniałych tytułów, powinno ewidentnie nadzorować pracę World Drum Studios w pełnym zakresie. Zwłaszcza zwracając uwagę na opinię graczy odnośnie portów na telefony. Te dwa przedsiębiorstwa powinny mieć między sobą stały kontakt na etapie tworzenia tych remastero remake'ów, czego patrząc na dzisiejszą sytuację absolutnie nie było. Wystarczy sobie bowiem wyobrazić pewną okoliczność. Studio Gigant przekazuje swoje cholernie cenne skrypty nowo nabytemu studiu, które ma znacznie mniejsze doświadczenie w tych sprawach. O ile sama inicjatywa wygląda spoko, no bo World Drum Studios mogło tak naprawdę w pełni czerpać inspiracje z tych początkowych wersji trylogii, o tyle rezultaty dla Rockstara są wręcz opłakane. Podczas całej produkcji kontakt jest dość znikomy i kończy się zdaniami: tak, wprowadzimy to, nie ma sprawy. No a jak przyszło co do czego, to reklamowane z wyprzedzeniem feature'y nie pojawiły się w wersjach ostatecznych. No i zapewne teraz znajdą się osoby, które powiedzą: no co wy gadacie, przecież znaczna większość jest zadowolona z remasterów, więc dlaczego Rockstar miałby się czymkolwiek martwić? I jest to prawda, tyle tylko, że na świat wyciekły ogromne połacie kontentu, który twórcy planowali dla oryginałów wiele lat temu. No a tymczasem, kiedy gracze to odkryli, sporo osób będzie chciało nadal siedzieć w starej trylogii, ponieważ odnaleziono kolejnego świętego Graala. Chociażby pokroju dokumentu designerskiego z G T A trzy, ale w dziesięciokrotnie większej skali. No i to właśnie, moi kochani, jest niesamowita gratka dla fanów G T A i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Usunięcie cyfrówek starej trylogii miało być wyłącznie przygotowaniem rynku na nową trylogię w razie sytuacji, kiedy ta nowa trylogia nie spełni oczekiwań sprzedażowych Rockstara. Była to taka typowa forma zabezpieczenia przed niepowodzeniem, no bo w sumie nikt z twórców nie wiedział, jak ogólnie wszyscy zareagują na te nowe remastery. Teraz wszystkie plany się strasznie pokomplikowały, ponieważ Rockstar Games musi starać się chować swoje dzieci w postaci zawartości beta przed graczami, chociaż i tak jest de facto już nieco za późno. Co więcej, Rockstar musi sobie teraz psuć sprzedaż, zatrzymując wersje pecetowe, które swoją drogą będą chyba najbardziej opłacalne, czyli już widzimy, że stracą na tym sporo kasy.
No i ogólnie można powiedzieć, że to wszystko przez studio Grove Street Games, któremu Rockstar North dało wolną rękę, w konsekwencji czego teraz mamy o i takie oto tego wszystkiego skutki. Oczywiście jak wszędzie, także i tu mamy pewne plusy i minusy. Jakby nie było, wiele osób, szczególnie tych, które kupiły preordery, są strasznie wkurzone na Rockstara. No i nie ma co się dziwić. Jednak spójrzmy na to z perspektywy całego community. Z gier wyciekły utajnione przez lata informacje, między innymi o tym, co jeszcze Rockstar wyciął z G T A trzy, Vice City, no i San Andreas. Tego rodzaju sekrety sprawią, że w ciągu kolejnych lat modyfikacje beta będą pokazywać jeszcze więcej usuniętego kontentu, a co za tym idzie, to tylko bardziej skłoni graczy do tego, aby zostać z klasyczną trylogią na dłużej. To prawda, że większość będzie chciała jednak koniec końców obczaić te wersje ostateczne. Jednak póki co pecetowcom przyjdzie na to jeszcze czekać pewnie sporo czasu, ponieważ Rockstar North będzie chciał zająć się patchowaniem i usunięciem tych wszystkich pozostałości znajdujących się w skryptach. Tak czy siak jedno jest pewne. Grove Street Games poważnie zraniło twórców G T A i pokazało im, że w przyszłości o wiele lepiej jest bacznie obserwować poczynania nowych uczniów Rockstara podczas tego rodzaju projektów. Do tego warto jeszcze powiedzieć, że w sieci pojawiło się naprawdę wiele informacji odnośnie G T A cztery i rzekomego remastera. Zacytujemy tutaj fragment serwisu I G N Polska, do którego link znajdziecie w opisie filmu. Mianowicie, o doniesieniu informowano już wcześniej na forum four chan, ale ze względu na niezbyt dobrą renomę nikt zbytnio się tym nie przejął. Jednak teraz o sytuacji wspomniał Ralph Valve, który na Twitterze zamieścił wymowny wpis dwa tysiące dwudziesty trzeci, pod którym znajdziemy logo Grand Theft Auto cztery. Autor posta informuje również, że remaster dotyczyłby fabuły głównej oraz dodatków, czyli Episodes from the Liberty City. Rzecz jasna dwóch popularnych rozszerzeń do czwórki, znanych nam jako The Lost and Damned oraz The Ballad of Gay Tony. Poza tym pojawiają się tam także informacje odnośnie platform, na których rzekomo remaster czwórki powstanie. Co więcej, poza tym mamy w tym momencie sytuacje podobne do tych, które miały miejsce przed wydaniem trylogii, bowiem z sieci ponownie znikają modyfikacje, tym razem do czwórki, no i epizodów. Rockstar komentuje także brak pojawienia się G T A sześć, argumentując to tym, że twórcy boją się wypalenia marki. No cóż, brzmi to bardzo ciekawie, biorąc pod uwagę G T A pięć, które pojawiło się na wiele generacji konsol. Nie wspominając już nawet o całej masie aktualizacji do online'a, których też fani serii Grand Theft Auto otrzymali niezwykle dużo. Na bieżąco wraz z Marcinem obserwujemy całą sytuację i w miarę naszych przerobowych możliwości będziemy starać się o ważniejszych rzeczach Was po prostu informować. Tymczasem czekamy na Wasze opinie odnośnie tego wszystkiego, bowiem ocena sytuacji od społeczności G T A jest obecnie raz niezwykle cenna, no a dwa najzwyczajniej ciekawa. Dziękujemy wszystkim za uwagę, no i słyszymy się już niebawem. Trzymajcie się i do następnego. Hej!